Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, witam Państwa w środę rano. Przepraszam, że mieliśmy krótką przerwę, ale to wynikało z, z moich zajęć służbowych. Proszę Państwa, dzisiaj ważne wydarzenie. Dzisiaj są dane o sprzedaży detalicznej Stanów Zjednoczonych. Mamy dane o inflacji z Wielkiej Brytanii. Kontynuuje, Stany Zjednoczone kontynuują wojnę celną z Chinami. W związku z tym będę i o tym mówił, a także jaki to ma wpływ na waluty azjatyckie, na, na chińskiego juana, na australijskiego dolara, a także wrócimy do kwestii eurodolara i jaki to ma wpływ na złotówkę, a w międzyczasie chciałbym jeszcze omówić kwestię związaną z bezpieczeństwem, czyli na przykładzie Danii omówić e, politykę migracyjną e, w Europie, jaki to ma wpływ, co można zrobić, co robi Dania i dlaczego my tego nie możemy zrobić. W związku z tym zaczynamy. Dzisiaj dane o, o, o sprzedaży detalicznej w Stanach Zjednoczonych. Wcześniej chciałem Państwu powiedzieć, nie lubię mówić o historii, jak było, bo to Państwo wszyscy pewnie wiecie, jeżeli siedzicie na rynku, ale mamy pewne wyhamowanie, mamy wyhamowania spadków na giełdach. Dzisiaj, dzisiaj co prawda otworzyliśmy się na czerwono, ale jest to wyhamowanie, jest e, też ciekawa sytuacja, ponieważ jak giełdy odbijały, to, to nie miało wpływu na dolara, bo zazwyczaj było tak, że giełdy odbijały, to, to wówczas dolar się osłabiał, ponieważ dolar był traktowany jako waluta rezerwowa, jako ta bezpieczna przystań. W związku z tym, jak źle coś się działo na rynkach, spadł apetyt na ryzyko, to wtedy kupowaliśmy dolara i ten dolar się umacniał. Teraz mamy sytuację zgoła odmienną, mamy odbicie, odbicie na giełdach, a eurodolar szybuje, że tak powiem, i, i zdobywa nowe, nowe pozycje. To, proszę Państwa, jest też, jest też związane w mojej ocenie z polityką Stanów Zjednoczonych. To nie wynika z tego, z jednej strony była mowa, że, co też jest prawdą, że dzisiaj na rynkach nie rządzą inwestorzy, ale rządzą kapitały, nie rządzi handel, ale właśnie rządzą te kapitały, które, które swobodnie przepływają. Jeżeli ktoś zadrze z tak zwanym międzynarodowym kapitałem, a wiemy, że za każdym międzynarodowym kapitałem stoi pewnie jakiś naród, ale mówiąc ogólnikowo, jeżeli ten międzynarodowy kapitał obrazi się lub zmieni, a teraz mamy walkę nie tylko ekonomiczną, ale polityczną na świecie, w związku z tym to powoduje pewnego rodzaju perturbacje, które ja też mówiłem Państwu, że ten pierwszy kwartał, który odszedł już, będzie trudnym bardzo kwartałem. Jak będzie wyglądał drugi kwartał, to pewnie w mojej ocenie będzie, będzie charakteryzował się dużą zmiennością, na którą musimy być przygotowani. Proszę Państwa, sprzedaż detaliczna w Stanach Zjednoczonych, bardzo ważne, bardzo ważne dane, bo to dane, które pokażą, czy istnieje można pilna potrzeba krótkoterminowego łagodzenia polityki monetarnej przez Fed, czy też nie. I tak, proszę Państwa, Morgan Stanley, ale także inne banki, bo Bank of America, Goldman Sachs, e, prognozują wysoką sprzedaż detaliczną w Stanach Zjednoczonych. E, te trzy wspomniane przeze mnie banki prognozują sprzedaż na poziomie, wzrost sprzedaży detalicznej na poziomie jeden i dwie dziesiąte procent miesiąc do miesiąca. Szeroko omawia to Morgan Stanley, który mówi, że ta sprzedaż, ta dynamika sprzedaży detalicznej będzie spowodowana zakupami samochodów przed wprowadzeniem taryfy celnej, cieplejszą pogodą, tym, że przyczynia się ona do sprzedaży, wzrostu sprzedaży materiałów budowlanych, czyli mamy wcześniej sezon na, na budowlankę, ale to także działalność gastronomiczna, ciepła, ciepło pogoda, to także odbija się na słabych wynikach za y, luty. Morgan Stanley uważa także, że silne dochody z pracy, sprzyjające czynniki sezonowe to będą te czynniki, które napędzały, napędzą odporność konsumpcji w drugim kwartale. Podobnie, podobnie e, uważają Bank of America i Goldman Sachs. W związku z tym to, że, że te banki spodziewają się silnego wzrostu sprzedaży detalicznej, bo przypomnę Państwu, że w poprzedniej dane były zero przecinek dwie dziesiąte procent, a teraz spodziewamy się jeden i dwie dziesiąte procent, to wesprze zaufanie do siły konsumentów i pomaga złagodzić obawy o recesję. To może być ważny punkt zarówno dla rynków akcyjnych, jak i dla dolara amerykańskiego. Ale jeśli chodzi o parę euro-dolara, czy o tą naszą ulubioną parę, która ma wpływ także na, na złotówkę, bo złotówka, siła złotego bądź słabość złotego, to wpływają na nie dwa czynniki. Sytuacja na rynku międzynarodowym, czyli idziemy tutaj w kwotowanie euro-dolara, a także polityka monetarna naszego banku centralnego, ale tu chcę zauważyć, że ten bank centralny oczywiście jest odpowiedzialny u nas N B P za, za politykę monetarną, ale na tą politykę wpływają także działania rządu. O ile dzisiaj działania rządowe postrzegane są jako działania proinflacyjne z uwagi na ceny prądów, prądu i w ogóle energii, to działania Narodowego Banku Polskiego są działaniami, które w zapowiedziach już teraz będziemy bardzo bardziej gołębi, w związku z tym spodziewamy obniżki stóp procentowych. Natomiast jeśli chodzi o euro-dolara, to tutaj bardzo ciekawą analizę podaje I N G Bank. I N G Bank twierdzi, że mimo że euro-dolar jest przewartościowany i wykupiony, to ta słabość dolara i duże zainteresowanie zakupami w okolicach jeden trzynaście prognozuje, że euro-dolar jest bardziej prawdopodobne, że dojdzie do jeden piętnaście niż miałby spaść do jeden dwanaście.
Ja osobiście uważam, że jesteśmy w ciekawym momencie i to, że dzisiaj euro-dolar mamy wzrosty, to, to w mojej ocenie może być to już taka ostatni, ostatni wzrost, ponieważ też widzę sytuację na, na naszym polskim złotym. Uważam, że polski złoty, szczególnie jeśli chodzi o dolar złotego, zasługuje już na, na korektę, chociaż z technicznego też punktu widzenia jesteśmy w bardzo ciekawym momencie, ponieważ na świecach miesięcznych, w interwale miesięcznym jesteśmy tuż pod średnią kroczącą studniową, to jest bardzo ważna średnia i tam jesteśmy pod, można powiedzieć, przebiliśmy tą średnią, czyli można powiedzieć, że gdzieś jest szansa, że jeżeli pójdziemy w dół, no to wtedy trwale to przebijemy, ale to byśmy wtedy już byli, łamali trendy kilkuletnie. W związku z tym jesteśmy w bardzo takiej sytuacji e, ważnej dla naszej pary walut i ja osobiście spodziewałbym się tutaj jakiejś korekty osłabiającej złotego, ale to też w obecnej sytuacji, e, gdzie nie tylko rządzi wolny rynek, ale działania polityków, bo tak jak zawsze powtarzam, ktoś kiedyś mówił do mnie, a to nie mówmy o tej polityce, ale wszyscy ci, którzy się troszeczkę znają na tym, to wiedzą, że za każdym wynikiem ekonomicznym, pozytywnym lub negatywnym czasami też stoi decyzja polityczna. Proszę Państwa, w związku z tym I N G mówi, idziemy na jeden piętnaście, bardziej prawdopodobnie niż jakbyśmy mieli pójść na jeden dwanaście. I N G stwierdza, wzrost euro odzwierciedla utratę atrakcyjności dolara jako aktywa rezerwowego i bezpiecznego, a nie tylko krótkoterminową dynamikę stóp procentowych. Stwierdza, że jest wysoka płynność euro, euro, że jutrzejsze spotkanie E C B jest potencjalnym ryzykiem co do tego wzrostu, ale bardzo gołębi ton mógłby osłabić dynamikę euro, ale patrząc, co to znaczy bardzo gołębi ton, jeżeli bierzemy pod uwagę, że siedemdziesiąt pięć punktów bazowych łagodzenia polityki pieniężnej przez Europejski Bank Centralny jest już w cenach, to ta poprzeczka dla negatywnego zaskoczenia jest wysoko. Kolejna waluta, którą, która będzie w centrum uwagi w tym tygodniu, to funt brytyjski. Tutaj chodzi o, o inflację. Też biorąc pod uwagę prognozy banków, między innymi S E B, przewiduje, że miesiąc do miesiąca C P I w Wielkiej Brytanii wynosi zero przecinek cztery dziesiątych procent, a rok do roku dwa przecinek sześć dziesiątych procent. Poprzednie wskaźniki były zero przecinek cztery i dwa przecinek osiem, w związku z tym rok do roku inflacja wyhamowuje. Bank of Mitsubishi zwrócił uwagę na dane o płacach Wielkiej Brytanii za luty i dane o zatrudnieniu w marcu, że były nieco słabsze niż oczekiwano.
ale nadal odzwierciedlają stałe, stale podwyższoną presję płacową, bo trzeba zwrócić, proszę Państwa, uwagę, że w Wielkiej Brytanii wzrost płac, jeśli chodzi o średnie tygodniowe zarobki, to pozostało to na poziomie pięć i sześć dziesiątych procent wzrostu, przy czym dane te ze stycznia zostały skorygowane w dół. Płace w sektorze prywatnym bez premii również utrzymały się na poziomie pięć i dziewięć dziesiątych procent ze zmianą w dół z sześć i jeden procent, czyli mamy spadki dynamiki wzrostu płac, ale one dalej są istotne. I pomimo niewielkiego osłabienia wzrost płac nadal nie jest zgodny z celem inflacyjnym Banku Anglii wynoszącym dwa procent. W związku z tym te dane o tym jednak o wzroście płac to potwierdzają ostrożne podejście Banku Anglii. Bank Mitsubishi utrzymuje, że kwartalne obniżki stóp procentowych wyniosą dwadzieścia pięć punktów bazowych, co odzwierciedla stopniową ścieżkę normalizacji. We wnioskach Bank Mitsubishi podkreśla, że pomimo sztywnego wzrostu płac, najnowsze dane o rynku pracy w Wielkiej Brytanii nie zniweczą powolnego, umiarkowanego cyklu łagodzenia polityki pieniężnej. Bank Mitsubishi spodziewa się, że Bank of England będzie kontynuował stopniowe obniżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych, o ile szersze trendy inflacyjne i dane o zatrudnieniu będą wspierać scenariusz miękkiego lądowania. Partia Pracy ma problemy w Wielkiej Brytanii, można powiedzieć, a chociaż funt do dolara odnotowuje nowe szczyty. Natomiast jest dużo pracy przed, przed obecnym rządem, szczególnie w sytuacji, w której ma problemy także związane z migracją, ze strajkami związanych z, nawet z branżą śmieciową. Przypomnę Państwu, w Birmingham mamy wielkie problemy, gdzie rząd musiał wezwać wojsko, które usuwały potężne hałdy śmieci z uwagi na to, że tam mogłaby się nawet wywołać pandemia, także jakieś dramatyczne sytuacje dzieją się, które nie sprzyjają temu rządowi. Jest on w trudnej sytuacji właśnie. Niektórzy mówią właśnie dzięki temu, że ta polityka migracyjna, polityka socjalna w Wielkiej Brytanii odbija się na, na tym, na tym kraju. Co będzie dalej, zobaczymy. Na razie oczywiście funt korzysta ze słabości dolara i w tej parze funt-dolar pnie się, pnie się do góry. Proszę Państwa, trwa wojna celna pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Chinami. Donald Trump, patrzę, obserwuję jego politykę, to jest to polityka przemyślana, mimo że w sytuacji, w której nakładał te cła, no to wielu komentatorów rwało sobie włosy z głowy, twierdząc, że on jest jakiś, prawda, można powiedzieć, niezrównoważony, czy nie wie, co robi. Ale ta umiejętna polityka sterowania ceł wobec Chin, ale swoich sojuszników, a potem to słynne zawieszenie ceł na dziewięćdziesiąt dni, co, odbi- co spowodowało odbicie na rynkach akcyjnych, i to powoduje, że Stany Zjednoczone w mojej ocenie budują koalicję aliantów przeciwko, można powiedzieć, Chinom, co stawia Chiny w też trudnej sytuacji, ponieważ muszą stymulować swoją gospodarkę, co oczywiście robią. Natomiast bardzo ciekawa wypowiedź Karoline Leavitt, rzeczniczka Białego Domu, oświadczyła, że to Chiny potrzebują porozumienia ze Stanami Zjednoczonymi, a nie, a nie odwrotnie, że Waszyngton nie potrzebuje porozumienia z Pekinem, dlatego że Chiny zależą od amerykańskiego konsumenta i jego pieniędzy i że Ameryka przygotowuje się do nałożenia na Chiny także ceł sektorowych, czyli związanych z danymi towarami czy surowcami. To wszystko powoduje, że ta sytuacja odbija się na australijskim dolarze. A N Z, czyli Australian New Zealand Bank, ma przez to ostrożne podejście do dolara australijskiego. Prognozuje tą, tego crossa, czyli australijski dolar do dolara amerykańskiego na poziomie zero przecinek sześćdziesiąt jeden w drugim kwartale, ale mówi o tym bardzo ciekawie, argumentuje to, że dalsze osłabienie ustalonego kursu juana przez Ludowy Bank Chin w celu zaabsorbowa-, zaobs-, zaabsorbowania skutków taryf prawdopodobnie wywrze presję spadkową na australijskim dolarze. Proszę Państwa, bo Chiny odpowiadają za jedną trzecią eksportu Australii, a ceny rudy żelaza nadal spadają. Australijski dolar jest podatny na wahania za pośrednictwem, za pośrednictwem kanału tak zwanego Terms of Trade. Spadek mieliśmy cen nowych domów w Chinach w marcu o minus cztery przecinek sześć dziesiątych procent rok do roku, ale ciekawe, i to też wpłynęło na, na dobrą sytuację, na odbicie na akcjach, że w pierwszym kwartale P K B Chin przekroczyło poziom pięć przecinek cztery dziesiątych procent w porównaniu z oczekiwanym pięć przecinek jeden procent, czyli wyżej, a to wszystko dzięki temu, że tam, y, rząd chiński, no ludowy, socjalistyczny, czy można powiedzieć komunistyczny, tak jak w nazwie, rozszerza cały czas wsparcie na, na, dla popytu na usługi i cały czas to monitoruje i tym samym sprzedaż detaliczna i przemysłowa również pobiła rekordy. Ale, mim, ale ta sytuacja związana z tym, że Australia jest tak zależna od Chin, że te wahania, że te cła mają olbrzymi wpływ, nawet taki, można powiedzieć, psychiczny, propagandowy, no to wpływa na, na waluty i australijskiego dolara, i nowozelandzkiego dolara. I w związku z tym A N Z, podobnie ja też uważam, utrzymuje, że da-, będziemy mieli w drugim kwartale wyższą, wyższą, podwyższoną zmienność na tej parze walut. Zobaczymy, jak te trwające negocjacje handlowe między U S A a Chinami się zakończą i jakie będą wtedy korekty ustalonego kursu dolar do juana. Też jestem to jakby tego ciekawy wszystkiego, dlatego że Europa, Unia Europejska już zapowiada przedstawicieli, słowami swoich przedstawicieli, że liczą na porozumienie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. W związku z tym może te taryfy i ta polityka, ta słynna wojna celna doprowadzi do mocarstwa, do, do jakiegoś konsensusu.
I no, globalnie rynki na tym, na tym zyskają. Proszę Państwa, ostatnio, jeśli chodzi o politykę bezpieczeństwa, ponieważ u nas są oczywiście wybory prezydenckie, których dzisiaj nie zamierzam poruszać, dlatego że no, jest to specyficzny czas, gdzie wszyscy kandydaci stają się propolscy, probiznesowi, no, nawet można powiedzieć prawicowi i to od strony szczególnie lewej. W związku z tym nie przywiązuję do tego większej wagi, bo to są takie, można powiedzieć, krótkoterminowe zapowiedzi do momentu, kiedy te wybory dobiegną końca. Natomiast jedna ważna rzecz, która dotyka nas niezależnie od wyborów, niezależnie od tego, kto rządzi w Europie, to jest ta dramatyczna sytuacja związana z migracją, którą część sceny politycznej czy mediów podnosi, a część bagatelizuje i przeczy jakby rzeczywistości. Ale w ostatnich dniach, powiedzmy nawet miesiącach, zaczęto głośno mówić w kontekście Unii Europejskiej, w kontekście Danii, że Dania uporała się z programem, problemem migracji, że Dania przez lata ostatnie stosowała ruchy, które przyniosły rezultat i że takie ruchy powinny też mieć miejsce w innych krajach Unii Europejskiej. Ja oczywiście chciałbym powiedzieć, żeby to zrozumieć, że polityka migracyjna Danii, polityka azylowa jest odmienna od polityki Unii Europejskiej, a wynika to z tego faktu, że Dania nie przyjęła traktatu z Maastricht w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, który kształtował obecną Unię Europejską. Dostała tak zwaną klauzulę, klauzulę opt-out, w związku z tym ma prawo decydować na, odmiennie i we własnym zakresie na temat tych dwóch polityk i co też czyni. A więc dzisiaj Dania ma prawo deportować emigrantów, którzy tam przebywają nielegalnie, poza teren Unii Europejskiej, czego zgodnie z prawem Unii Europejskiej nie może na przykład zrobić Polska czy inne kraje. I to Dania robi, deportując tych migrantów między innymi do Rwandy. Ale Dania też zapowiedziała zero azylu, nie będzie w ogóle polityki azylowej. To Dania uchwaliła prawo, które pozwala rządowi na wyburzanie osiedli całych tych migrantów, gdzie oni są w skupiskach takich, które zagrażają bezpieczeństwu Duńczykom. To Dania powiedziała, że nie będzie korzystania z socjału, ponieważ, proszę Państwa, Dania to jest kraj, który, oczywiście ja nie wszystkiego popieram, bo, ale charakteryzuje się najwyższymi podatkami w Unii Europejskiej, oni płacą powyżej pięćdziesiąt procent podatków, ale charakteryzuje się bardzo wysokim, najwyższym socjałem, czyli Duńczycy mają bardzo wysokie emerytury, ale mają bardzo za duży, wysoki zapewniony socjał. I Duńczycy, problem jakby tym, dlaczego tam nie zaasymilowali, czy ta polityka migracyjna od prawa do lewej, bo chcę powiedzieć, że niezależnie od poglądów politycznych, wszystkie partie polityczne w Danii mają tą same poglądy na temat migracji, a wynika to z tego, dlatego że w Danii dziewięćdziesiąt procent obywateli to są Duńczycy. Czyli tam jest i po, nie tylko jest obywatel, ale także ma pochodzenie narodowościowe, czyli tam jest państwo jednolite, co, co sprawia, że Duńczycy niezależnie od poglądów politycznych mają poglądy narodowe wynikające z ich narodowości. W związku z tym twierdzą oni, że nie będzie nikt korzystał z socjału, jak nie potrafi się, jak nie potrafi pracować, jak nie wniesie nic do, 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 do Danii, jak nie zaasymiluje się. Tam zostały wprowadzone specjalne programy w szkołach, które mówią o tradycji duńskiej, o historii duńskiej, o wartościach Duńczyków. I ktoś, kto tego nie rozumie z migrantów, wówczas zostaje przeniesiony do obozów, a potem deportowany, wyrzucany z Danii. W związku z tym też w Danii się mówi ten, w ten sposób, że jeżeli jesteś, jeżeli ktoś myśli, zaczyna myśleć inaczej, czyli jest przeciwko temu, powiedzmy, polityce migracyjnej Duńczyków, czyli przeciwko państwowości, to wówczas Duńczyk mówi, to chcę, żeby było tak jak w Szwecji. Szwecja jest takim przykładem dla Duńczyka właśnie, jak nie należy postępować. W związku z tym, wracając do bezpieczeństwa i do rozwiązywania problemów społecznych, do, do tego, tej wojny, można powiedzieć, cywilizacyjnej, to warto by było, znaczy warto, jeżeli my chcemy w Unii Europejskiej coś zmienić, to musimy zmienić te przepisy. Mamy przykład, jak to robią Duńczycy i wówczas będziemy mieli zdrowe społeczeństwa, narody, które będą, których wszyscy obywatele, niezależnie od pochodzenia narodowościowego, będą pracowali na dobrobyt danego kraju i czego nam także życzę przed i po wyborach prezydenckich. A jeszcze na końcu chciałem powiedzieć, że ten ładny garnitur, w którym jestem, to jest dzięki naszym przyjaciołom z firmy Recman, którzy użyczyli mi tego garnituru po to, żebym wyglądał godnie. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.